Nie każdy chleb Ci służy? Dziś powiem Ci, który naprawdę pasuje do Twojego stanu zdrowia. Masz wzdęcia lub uczucie ciężkości po chlebie? To może być nietolerancja glutenu lub reakcja na zbyt dużą ilość błonnika. Jeśli to problem z glutenem, wybierz chleb gryczany, jaglany albo z komosy ryżowej. W tym drugim przypadku sprawdzi się chleb jasny, pszenny lub orkiszowy na zakwasie. Unikaj chleba razowego z dodatkiem ziaren, pestek i otrębów. Przy insulinooporności sięgnij po chleb sto procent żytni na zakwasie, który ma niski indeks glikemiczny i nasyci cię na dłużej. Unikaj białego pieczywa pszennego. Jeśli chorujesz na refluks, ważne jest, aby chleb był lekko strawny, nie podrażniał przełyku i nie powodował odbijania czy zgagi. Wybierz zatem chleb pszenny lub orkiszowy jasny na zakwasie. Unikaj pieczywa typu graham, razowego, bardzo ciemnego z ziarnami i chleba żytniego na zakwasie. Masz SIBO albo I B S? Postaw na prawdziwy chleb na zakwasie z mąki orkiszowej lub żytniej, ponieważ zakwas częściowo rozkłada FODMAPy, które mogą Ci szkodzić. Unikaj chleba na drożdżach. Dbaj o siebie.